Czat! You laugh, you lose. Zaraz sobie obejrzymy jeszcze jakieś filmiki na koniec streama, ale idę się odlać po raz kolejny. Nie wiem, dużo płynów dzisiaj konsumuję, ewidentnie mam wyższe zapotrzebowanie na szczanie. Tak więc zaraz wracam i, i oglądamy coś śmiesznego. Czat, powracam, powracam, witam, witam, dzień dobry, tak jest Szmeges. Nie złapałem wilka, nie wessał mnie kibel, nie srałem trzy godziny. Wiem, że teorie spiskowe różne się tutaj już tworzyły, ale wszystko jest git. Dobra, czat. Ważne pytanie do was mam. Jakie memy, jakie filmiki? Bo ostatnio obczajaliśmy Unusual Memes, Daily Dose of Internet ustaliliśmy, że nie za bardzo się nadaje. Więc co? Coś tam był jakiś kanał, który się od trzynaście zaczynam, pamiętam. Dobra, czat, wiecie co? No zaryzykujemy. Nie jestem pewien, jak jakościowy będzie ten kanał, ale spróbujmy sobie odpalić trzynaście, dwanaście, szesnaście na start i... No nie wiem, może nam zaoferuje dobrą rozrywkę. A jak nie, to zmienimy kanał. O ja pierdolę. <laughs> Jak do tego kurwa doszło? Jak do tego doszło? Co to ma napęd? Czy tak pchnął? Dlaczego wózek jakiś z, z tymi, z kartonami tak zapierdalał? Kto to, kto to wymyślił? Hmm. Dzieci spadające na głupi ryj, top tier, no. Ojej! Co to za melina? <laughs> Myślałem, że to było na ziemi narysowane, ale nie. Hmm.
Es un perro, mira.
Koń?
Mierda, vaya mierda si el vídeo.
Człowiek? <laughs>
Dude, where's my car? Where's your car, dude?
O kurwa.
Dude, where's my car?
Um. Akurat, akurat, akurat widziałem ostatnio, jak na jebaczek ktoś rzucił jeden klip z mojego G T A, jak wyskoczyłem na skoczni.
Where's your car, dude? Dude, where's my car?
Coś w tym stylu.
I have several questions.
Odbyt ze stali? Czy przyjemność i praca w jednym?
Pardon.
<laughs> Trixel, dzięki wielkie za wspornika. Witam cię serdecznie w Grodzie Zielonych. O kurwa. <laughs> Ej wam, być jakimś takim dzieciakiem w małej wiosce, w jakimś, nie wiem, małym miasteczku, mocno za granicą i odpierdalać takie rzeczy z modów, to musi być życie. <laughs> Pełny riz. To się kurwa na pewno nie skończy źle. Przecież to musi być C G I. Nie. Coś jest nie tak z tą krową, kurwa. Jakąś taką obramówkę ma dziwną. Nie.
O, całkiem niezłe wygibasy. Nie wierzę, że ta krowa tam była. Jakie kurwa węże. Ten nie dostał biletu. <laughs> Nie pojedziesz, kurwa. <laughs> Holy cow. Przepraszam, co ja mam oglądać? Bo coś tam było na balkonie z prawej. Kurwa, przystanek na żądanie. Co jest? <laughs>
You have arrived.
What the fuck? O, tak, zajebisty pomysł. Najebani ludzie na imprezie. Zakryj wodę balonami. Co się może stać? Nikt nie będzie wchodził w balony. <laughs> Brakowało jeszcze, jak kamera wraca na wkurwioną żonę obok. <laughs> O, niezły odrzutowiec. Co jest, kurwa? Czy to jest rowerowo odpowiednik zjechanych klocków hamulcowych? Hmm. <laughs> Co? Przepraszam, kurwa, dlaczego? Dlaczego on, kurwa, spodnie ściągnął? Dla... <laughs> Dlaczego? Czy on broń wyjął z kieszeni, kurwa, co jest? Czy jestem, kurwa, zbyt polski, żeby to zrozumieć, co tam się odjebało? To tryb ratowania psa wymaga zdjęcia spodni, kurwa? Zmniejszył ciśnienie wokół pasa? <laughs> Plus jeden. Tak sobie wyobrażam Katory jeżdżącą po mieście. Paralizator? Kurwa, może jakby wskoczył z paralizatorem, to cienko by było. Lepsze to niż te ciężarówki antyaborcyjne. Wszystko jest od nich lepsze.
What? How? Why?
<laughs>
I have so many questions!
Jak on to kurwa zrobił? Jebany wygląda jak tacy kurwa cykliści z futurystycznych cyberpunkowych filmów, co takie mają kaski dla, opływ dla opływności lepszej powietrznej. Dzieci to są kurwa głupie. Czekaj, co jej odpłynęło? A to buty. Myślałem, że chleb, nie wiem czemu. Zajebiste buty, ale za często by ta paszcza była otwarta. <laughs> Coś tam jakieś potężne macanko wam miało miejsce. <laughs> Super. Współpracownik chuj. Nice. <laughs> Jak już jedziesz na rowerze w deszczu, to się... To się pogódź z tym, że będziesz mokry. <laughs>
Hello, Mister George.
Widzę, że żadnego z tego filmiku wcześniej nie widziałem.
How much you pay for the for the new guy?
I mają taki medium tier śmieszności, ale jednak są, są jakby, mam wrażenie, wyjątkowe.
Twenty bucks? No, too much money. It's no good, no good operator.
<laughs> Kurwa, sam to sam muszę robotę odpierdalać zawsze, kurwa. Co on, kurwa? O! Jezu, myślałem, że mu szczękę ujebało, nie wiem czemu. On po prostu miał tak wycofaną. <laughs> Ja przepraszam, co to kurwa jest? Na jakimś silniku to jest zamontowane? Co to kurwa? Końcówka od miksera jest?
Hmm?
<laughs>
Hmm?
To jest cudowne.
Hmm?
Ven acá. Ah, pero tú tienes los.
<laughs> O kur... <laughs> Co to za popierdolony centaur? A, wiatrak. No w sumie tak, to prawda. Wentylator taki. A kurwa, dobra, fakt!
Acá.
To jest cały system od wentylatora włącznie z tym, że on się kręci, żeby... O ja pierdolę, <laughs> dobra, rozumiem. Nie wiem, nie wpadło mi to do głowy, ale to może dlatego nie jestem takim pomysłowym D I Y-ersem.
Ah, pero tú.
Czy to Sansa? Kto wie. Nie ma czasu, jak się rozwodzi teraz. <laughs> Ja właśnie mówię, że te maszyny to scam, ale tak kurwa in your face, wyjebać ci zdobycz. Ale mrok. Powiem wam, krowy są bardzo sympatyczne, ale zobaczcie taką nagłą krowę, to by było przerażające. Ten pies reprezentuje to, jak się nasza Blue zachowuje, jak chcemy ją pogłaskać. To już lepiej Boschem ujebać. Do takiego wniosku pewnie też może dojść.
Тахтамышева Алина.
O kurwa. <laughs> Ja pierdolę. O, wujkowie boomerzy kompletnie nieświadomi miejsca, w którym się znajdują.
Koty są jednak popierdolone. <laughs> Kurwa. Sorry, stary, no. Prawo dżungli, prawo natury. Ja pierdolę, co to za gekono jaszczurka jakaś, tak. Ale zapierdala. Spider-Man. O kurwa. <laughs> We're going dark, boys. AliExpress. Powiem wam tak, całkiem okej, całkiem okej, ale nie jakieś niesamowicie wybitne. Nie jakieś jak niesamowicie wybitne. Macie coś jeszcze innego do polecenia tutaj ciekawego, co można by odpalić? Bo e, mm, Unusual Memes chyba ostatnio jak sprawdzaliśmy, to większość już oglądaliśmy, przynajmniej tych najnowszych, a nie będę jakichś super starych odpalał, plus nawet nie ma więcej. Daily Juicy Memes, albo Meme Sheep na przykład, dobra. Daily Juicy Memes, ale uwaga, jeżeli poleciłeś, Maciek, coś chujowego, to nie będzie litości. Absolutnie. dwa tysiące dwieście wyświetleń, ale to trzy godziny temu. Kurwa, jak często on filmy wrzuca. No powiem takie, muszę przyznać, dość kurwa niszowe, dość niszowe. Small Cat, Fail Army, Need My Beloved. Ale w sumie pamiętam normalnie, Need to chyba był całkiem nie taki zły kanał. Ale mam wrażenie też taka masuwa trochę. Kurwa i nie wiem, czy <laughs> powinienem, kurwa, no patrzę na miniaturki i takie trochę pojebane. Hmm, może coś giga starego, Szczery Jerry. O, nie wiem, czy szczerego Jerry'ego to ja mam wrażenie pamiętam teraz, jak o nim myślę. Just a Regret. Hmm, Galaxity Memes, Meme Corp. Czekajcie. Nie będę ukrywał, że poszukuję czegoś, co raczej jest popularniejsze niż dwadzieścia tysięcy obejrzeń. To taki trochę internetowy znak jakości. Offensive Memes. Hmm. Paris Platynov. Nie, nie, nie jestem pewien, czy chcę brać na celownik konkretnych twórców. Dobra, jolo, odpalmy tego. <laughs> Mia Khalifa. <laughs> O, nie wierzę, zawsze chciałem spotkać moją idolkę. Powiedz mi, jak ty to robisz? O, dużo rozciągania i treningu.
We get a few comments like this whenever we post about Buddy. It is our job to take care.
Jesus, biedny koń. <laughs> To jak się w ogóle uśmiechają, jak... P, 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 p. O, ale już co, co tam robisz po robocie, Ling Jiang Bung?
Was that his ashes?
<clears throat> O mój Boże, czy to jest znowu kurwa jakieś gówno robione z cementu?
What are you doing, bro? You just bake his ashes?
Czemu ci wszyscy D I Y-erzy chujowi na Facebooku uwielbiają napierdalać wszystko z cementu?
Jake did not deserve that. What did Jake do?
To jest ukochany materiał.
You turned Jake into a pencil?
Wpierdalaliby cement na śniadanie. Albo klej U V. Albo klej na gorąco.
You're drawing Jake with Jake? Hey, Dana.
<laughs> Kurwa, to naprawdę trwa godzinę, ja pierdolę. <laughs> Nie, to niekoniecznie cały będziemy oglądać. <laughs> W sumie zawsze chciałem być super saiyaninem. <laughs> Bardzo prawdziwe. Lepsze od tego są tylko czarnoskóre postaci w Dragon Ballu. <laughs> To jest po prostu kurwa przegięcie. Ja w ogóle kompletnie jakby nie myślałem o tym, jak oglądałem Dragon Balla, ale jak teraz się zastanawiam, jak wyglądają czarnoskóre postaci w Dragon Ballu kontra czarnoskóre postaci na przykład w Naruto, to powiem wam, trochę sus, trochę sus ten, ten Dragon Ball się wydaje być z perspektywy czasu, ale nie wnikajmy w to głębiej. <laughs> No wiem, że mister Pop, że Popo może by nie być człowiekiem, ale nadal. <clears throat> Sus. Co to kurwa jest? Cartoon Network?
Take a spooky dookie.
O, boli aż trochę.
Okay. Ow. Come here. Can we be friends? Can we? Ouch.
Ja pierdolę, tak, zajebista. No, ten wygląda na udomowionego raczej i się bawi. Założę się, że są ludzie, którzy podchodzą kurwa do lisów czy wilków i takie o kuci, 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 a, kurwa! Grażyna, dzwoń po karetkę, rękę ujebało!
I put soy sauce in the sushi lid and it looks like an iPhone. I love discovering things like this.
Mm.
It looks like an iPhone.
Pasjonujące życie.
My brother in Christ, that is called a rectangle.
<laughs> Kurwa, D J Khaled nieźle się rusza nawet.
Go ahead. Let that Holy Ghost language come up out of you. Go ahead.
<laughs> Co, co to za słowa mocy? Co to, coś, co ja właśnie oglądam? Nie było widać, ale on z sutkami też tam takie mini kroczki robił. Przeleć. <laughs> Zero kapek, kurwa, wypadasz z gry. No nie. Mały się poddał. Hmm. Chcieliście Mortal Kombat, to macie. Chciałbym, żeby rozjebał jeszcze telewizor przy tym. To byłby pełen obrazek tutaj po prostu.
Idealnie, o Prototypa też prosicie, żeby był, żeby jakby powrócił, bo zniknął. To była taka fajna gra, z takim fajnym zamysłem. Szkoda, że umarło. <laughs> Zajebiście. Dlatego my będziemy musieli mieć trochę jakichś takich dywanopodobnych wykładzin w domu, bo, bo będzie się działo to.
Hey. Thank you.
<laughs> Kurwa. O mój Boże, o mój Boże. Ej, już nie taki zadowolony. O kurwa. Bogoducha winne kolosy. Dzisiaj dłuższy You Love You Lose. No jak na razie włączyłem godzinny film, więc zobaczymy, ile go obejrzymy. <clears throat> O nie. Chłop zmorfował w coś, co już prawie nie przypomina człowieka. Ten przester na mikrofonie. <laughs> A do tego wolałbym nie doprowadzić. <laughs> Kurwa. Wietnam się przypomniał. Jakim cudem ten kurwa deser jest kompletnie nietknięty po tym, jak go zrzucił ze stołu? Co tam jest w środku i czemu to się pali na niebiesko? Jaka dziwna taka flara imprezowa.
Ultimate weapon, do not mess with me. Bugs beware. Beware.
No, muszę przyznać, skuteczniejsze niż kot.
Beware. Don't mess with me. I have a weapon.
O wiele łatwiejsze, można w ręku trzymać. Lepszy czas reakcji.
I have a weapon.
What the fuck, ty?
Beware.
Ale nie, ja nienawidzę żab. Nie, absolutnie. Jak widzę żabę, to spierdalam, szczerze mówiąc. Nie mam fobii, ale naprawdę nie lubię. Ale taki, kurwa, całkiem użytkowy zwierzak.
I have the ultimate weapon.
Damn. Wolałbym chyba wybrać tego shotguna, co solą strzela.
Oh my god. Ed Sheeran is in my car.
Kurwa. Jak on wyglądał? <laughs> Co, co jest? Kurwa. To jest... Kurwa. Na emotka bym przerobić. Już najchętniej. Jezus Maria, musiałbym Stable Diffusion odpalić i to kurwa przeskalować w górę dziesięciokrotnie, żeby jakość była, ale... <laughs> Jeszcze wygląda, jakby go kurwa jego twarz ustawić na tapetę i wybrać opcję wypełniania ekranu. O Jezus. Cudowne.
Ale pierdolenie, w Ikei takie lody się kurwa robi już od wielu, wielu lat, że...
Kokainum.
<laughs> I to nawet sprawniej. Pepson, Pepson? A nie, jeszcze tam Kurtek się pojawił w donajcie, ale mi cię nie pokazuje w liście.
I've run out of Listerine. This is the original. You don't sell it anymore in the U K. I don't know why, because it's the best.
Simon Cowell wygląda przerażająco, w sensie tyle sobie zabiegów zrobił.
Could you please, please bring it back?
Widzicie jego usta?
I'm begging you.
Wygląda jakby kurwa gumkę recepturkę sobie zamontował na wargach i po prostu ją tak trzymał cały czas napiętą.
Begging you.
Patrzcie jego usta. Mam wrażenie, że kompletnie do reszty jego twarzy nie pasują.
Please, please bring it back. I'm begging you.
Oj, oj, oj. <clears throat> A swoją drogą, muszę wam coś pokazać, bo nie wiem, czy widzieliście. Cowell Listerine. E, to nie jest kurwa wszystko, co się pojawiło przy okazji tego całego Listerina Cowella. Uwaga, on wrzucił jakiś tam filmik, że mu się skończył oryginalny Listerine, którego już nie może kupić, po czym ktoś e, odpowiedział mu, ale kurwa debil z niego, jakby po chuj, przecież dlaczego mu się skończyło, jak przecież um, Listerine się wypluwa z powrotem, a nie wypija. I ktoś, jak to kurwa, ani się nie wypija, ani się nie wypluwa z powrotem, tylko wypierdalasz do zlewu.
Kokainum.
No i ktoś podzielił się swoim własnym Listerinem, e, który szczerze mówiąc śni mi się kurwa po nocach w tej chwili. Nie wiem, czy widzicie, ale ktoś wysłał zdjęcie na dowód. <clears throat> Ktoś wrzucił to w wyszukiwanie zdjęcia googlowskie i to, to jest jedyny, tak, jedyna sztuka tego zdjęcia, więc nie jest podjebana. Używałem tego samego przez y, ostatnie cztery lata. Nie wiem, o co chodzi. <coughs> I dużo na to patrzę. O nie, dobra. To był bardzo zły pomysł. Nie wiem dlaczego. Poprzednio tak a, agresywnie na to nie zareagowałem, ale tak, są ludzie, którzy... Przez cztery lata po prostu pili i wypluwali. Nie, dobra, nie, nie kontynuuję nawet tej wypowiedzi. <coughs> Jesus fucking Christ. Dobra. O proszę, dokładnie to mnie ostatnio spotkało. Ale to była tak dobra drzemka, ja jebie. To są najlepsze drzemki, kiedy budzisz się, jest kurwa ciemno, taki półmrok, jedno światło w domu, ale nie na tyle, żeby wypełnić całe pomieszczenia. <clears throat> Gorsze niż woda ze szmaty? Ta woda ze szmaty to właściwie mogła nie być taka zła. Podłoga była myta przed imprezą. <gasps> Ajajaj.
No, you gotta kick hard. Hard kick. What is that? I need you to kick. Kick the wall. Do you see it? You need to have your heels hitting this wall.
Yo, if you clutch it, uh, I'm cash apping you five dollars.
Uh. <clears throat> Ja strzelający na padzie. Kto się jeszcze zgłasza do klubu profesjonalnych strzelaczy na padzie?
Jakim kurwa cudem ludzie znajdują gołębie zapierdalające po tych schodach ruchomych i te gołębie się ich nie boją, tylko jeżdżą po prostu. Prexi! Dzięki wielkie za wsparcie, witam cię w Postpolityk w Spornikach. Ale coś, e, <clears throat> coś mi się tutaj... A nie, dobra, pokazał się. W końcu mi się stream pokazał na głównej, bo nigdy nie mogę natrafić. Nareszcie mogę rzucić grosza dla ciebie. Dzięki, że jesteś tobą, towarzyszyłeś mi w chujowych, zajebistych momentach mojego życia. Dzięki bardzo, love. Dzięki, Prexi! To odpowiadając na donata. Dziękuję ślicznie. <clears throat> O Jezus. Nie wiem, czy chcę się żygać, czy płakać, czy jedno i naraz. Trochę się czuję jak taka kobieta występująca w bardzo brutalnym pornosie. <clears throat> Gościu w slow motion jedzie. <laughs> Poddał się. Zapierdala. Ile to jeszcze potrwa? Psy parówki zniknęły nagle. Kiedyś było ich dużo i teraz to rzadkość. Masz na myśli jamniki? Ale ja dużo jamników widuję.
Damn, I bet he get all the bitches.
Still no bitches.
This is a limited edition Braille Playboy from nineteen seventy-seven.
Jaka to kompilacja?
The library.
To jest kanał e, Mimcorp V osiemnaście.